W środę wicemarszałek województwa, Polski- województwa śląskiego, proszę Państwa, w kajdankach go wyprowadzono.
Brawo!
W środę, w piątek, w nocy z czwartku na piątek sąd obradował i ustalił o trzymiesięcznym areszcie. <clears throat> To jest wice, były wiceprezydent Częstochowy. Jest w tej chwili zaaresztowany, złożył podobno rezygnację, już nie będzie wicemarszałkiem, ale dalej jest radnym Sejmiku Województwa Śląskiego. Proszę Państwa, w maju został powołany ten obecny zarząd. Nie upłynęło jeszcze pół roku, pięć miesięcy i już mamy zarzuty, już w środę w kajdankach. I ta sprawa nie dotyczy tylko czasów, kiedy on był wiceprezydentem. Ja to wszystko wiem z mediów, ja nie, nie słyszałam, nie znam tego pana osobiście, natomiast no, czytam, co się wydarzyło, bo nas to wszystkich poruszyło. Będziemy mieć sesję nadzwyczajną niedługo. Ten pan również był odpowiedzialny za służbę zdrowia i w częstochowskim szpitalu wojewódzkim dyrektor tego samego dnia, kiedy zaaresztowano wicemarszałka, złożył rezygnację. Więc nie tylko czasy wiceprezydentury, ale już czasy tych pięciu miesięcy rządów w województwie zapisały się niechlubną historią. Gdzieś chyba pan redaktor Pustułka tam na Facebooku pisał, że ktoś jakieś mieszkania przytulił. W piątek na sesji Rady Miasta w Częstochowie zdjęto e, trzy punkty dotyczące planów zagospodarowania, zagospodarowania przestrzennego. E, Dlaczego zdjęto i dlaczego akurat wtedy, kiedy ten pan trafił do aresztu? E, Proszę Państwa, to taka refleksja. E, Uważam, że bardzo ważne jest, aby rządzący na każdym szczeblu w naszej ojczyźnie kierowali się słowami modlitwy księdza Piotra Skargi. Własnych pożytków zapomniawszy. To jest najważniejsze. Własnych pożytków zapomniawszy.
Dziękujemy, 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 dziękujemy.
Dziękuję.
Proszę Państwa, jeszcze tak, jeszcze właśnie bardzo prosimy wszystkich. Ja nie wiem, czy wy macie podobne spojrzenie na to, co, co się dzieje, ale ja się pytam, dlaczego nie jesteśmy bronieni przez tą opozycję mocniej? Mam takie wrażenie, że wy tego samego oczekujecie. Że, że musimy, że nie tylko my. Prosimy, nalegamy, żeby nasi politycy obecni byli z nami. Bo my możemy, my możemy, ale, ale z nimi możemy więcej. I dlatego na przykład pan Wójcik, to są, to są nieliczne osoby, które jak wiemy, to się angażują. Pan, pan Wójcik, pan Jaki też pomógł nam w, w organizacji tutaj. Więc wymagajmy od naszych polityków i pytajcie, idźcie do nich do biur i spytajcie się, co zrobią, dlatego, żeby skończyła się taka patowładza. Jeszcze jeden z naszych mówców, jeden z organizatorów, szykujcie się na niezłe Szambo. Nie, nie, to nie miało być tak, nie? Że, nie, nie, on, ja, on, ja wiem, o czym mówię, on też wie, więc ja przepraszam, to, to nie było tak, to nie było tak, ale to było celowe. Janusz Jabłoński. Nie bez powodu, nie bez powodu ten tutaj, to tutaj zdjęcie.
Dziękuję. Dziękuję, proszę Państwa. Ja chciałem powiedzieć o tym, co, co nas czeka w najbliższych czasach, w najbliższych tygodniach i w najbliższych miesiącach. Oczywiście czekają nas wybory, prawdopodobnie w maju. Czekają nas wybory i będą to wybory dla nas bardzo ważne. To będzie taka nasza kolejna, mam nadzieję, że już nie, że nie ostatnia walka o Polskę. I to będą bardzo ważne wybory. Powiem tak, ten pan, ten nienawistnik powiedział już, że nie będzie startował. Może to i dla Polski dobrze. Na pewno dobrze, na, na pewno, na pewno dobrze dla demokracji i na pewno dobrze dla życia publicznego i dla polityki. Ponieważ, ponieważ
Do Berlina! Do Berlina! Do Berlina! Do Berlina! Do Berlina!
jest to człowiek, który od wielu lat bardzo skutecznie psuje życie polityczne w Polsce, psuje debatę publiczną, psuje wszystko, co robi. Ale to, że być może się wycofał, chociaż no nigdy to nie wiadomo do końca, to oznacza, że będzie w tych wyborach jeszcze trudniej zwyciężyć, bo ten drugi człowiek ma bardziej lisie oblicze. To jest człowiek, który porywa, niestety, zobaczcie Państwo, co robi. Warszawa już dwa razy zalała ten kraj szambem. Zalali szambem, proszę Państwa, Czajka, mają taką, taką właśnie oczyszczalnię skuteczną. I, i, i warszawiacy go ciągle wybierają. Każda, każda większa ulewa zamienia to miasto w bajoro. Tam to wszystko nie działa. I ciągle, ciągle jest wybierany. Zobaczcie, jak, jaki jest racjonalizm, jakie jest myślenie tutaj pragmatyczne i merytoryczne tych ludzi. To jest bardzo ciężka walka i naszym zadaniem jest to, żeby tych ludzi w tym uświadamiać. To jest bardzo, bardzo ważna rzecz.
I te wybory będą głównie na tym polegały, na tym, czy my zdołamy tych ludzi zmusić do myślenia. Bo tu naprawdę tylko o to chodzi. Wystarczy myśleć, żeby stanąć po odpowiedniej stronie. To jest, proszę Państwa, oczywiste.
Bądźmy razem! Bądźmy razem! Bądźmy razem! Bądźmy razem!
I, i tak to, proszę Państwa, wygląda. Ale jest jeszcze, są jeszcze inne aspekty tej sprawy. My musimy się naprawdę jednoczyć w aspekcie tych wyborów. My musimy być razem. My mus-, musimy się garnąć do... E, ja teraz byłem na takim spotkaniu z panem Józefem Orłem, e, który e, kiedyś prowadził ruch, kont- ruch kontroli wyborów. E, Przemek Miśkiewicz takie spotkanie zorganizował. E, I proszę Państwa, będziemy musieli tych wyborów bardzo przypilnować. Bardzo przypilnować, bardziej niż kiedykolwiek indziej. Dlaczego? Dlatego, że teraz P K W pokazało, Państwowa Komisja Wyborcza pokazała w ubiegłych wyborach, że tak naprawdę są stroną polityczną. Niestety, niestety. Wybory dopuścili do tego, żeby było głosowania po dwudziestej pierwszej, dopuścili do tego, żeby była turystyka wyborcza. Tak, proszę Państwa, jeździły, jeździły te autobusy, ludzie oddawali głosy. Pa- Kłamcy, kłamcy, kłamcy! Tak naprawdę tym wyrokiem swoim również Państwowa Komisja Wyborcza chciała, chciała, miała taką wolę, żeby pozamiatać Prawo i Sprawiedliwość, żeby pozbawić tę partię funduszu. A tak naprawdę najbardziej to prawo w zakresie finansowania kampanii wyborczej było łamane przez Platformę Obywatelską. My się do tego przygotowujemy, my będziemy to udowadniać, my będziemy pokazywać na każdym kroku, gdzie Platforma, gdzie Koalicja Obywatelska te prawo łamała, naciągała, e, robiła te przekręty wyborcze. I to, proszę Państwa, Państwowa Komisja Wyborcza czego jeszcze nie robiła nigdy. Nigdy tego jeszcze nie robiła i wtedy, kiedy po upadku, po upadku komunizmu. I teraz to zrobili. Dlatego my musimy robić, patrzeć na ręce wszystkim. Będziemy musieli patrzeć na ręce tym, którzy będą z nami pracować w komisjach. Będziemy musieli patrzeć na ręce tym, którzy będą w tych lokalnych, tych obwodach głosowania, w tych, tych miejskich, powiatowych. Będziemy musieli patrzeć w tych organach wojewódzkich. Wszędzie będziemy musieli pilnować tych ludzi, bo niestety Państwowa Komisja Wyborcza przestała być w ostatnich wyborach Niezależna i stała się częściowo stroną polityczną. Także to jest bardzo ważne i proszę Państwa, garnijmy się do tych klubów naszych Gazety Polskiej, bo chciałem tutaj powiedzieć, że są tutaj ludzie niesamowicie ciekawi. Jest Wojtek Kusy z S N, tutaj nasz kolega, przyjaciel. Słuchajcie, przyjechał, przyjechał, przyjechał z Niemiec. Jest tutaj e, pan e, członek zarządu e, i rzecznik prasowy Stowarzyszenia Represjonowanych e, w stanie wojennym, e, pan Wojciech Poczachowski, tutaj jest również naszym gościem. Jest, jest Ania Barpa z, naszy, z klubem Tarnowskie Góry, który tutaj jest, który tutaj, tutaj
Ania! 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 Ania!
jest nasza Ania Syrek z Tychów, która, którą już dobrze znacie.
Syrek!
Także wszyscy, proszę Państwa, czym będzie bliżej tych wyborów, tym my będziemy się bardziej organizować.
Syrek! Ania Syrek!
Będziecie, zgłaszajcie się Państwo, przychodźcie do klubów Gazety Polskiej, przychodźcie do stowarzyszeń, do niezależnych organizacji. Tam jesteście potrzebni. By, może będzie trzeba być mężem zaufania, może trzeba będzie iść na szkolenie, trzeba to zrobić. Wszyscy mają tą świadomość. Ja rozmawiałem z panem Orłem właśnie ostatnio i powiedział, musimy mieć świadomość wagi, wagi tych wyborów i tego naszego zaangażowania. Wszyscy będziemy musieli dać ze siebie wszystko.
Damy radę! Damy radę! Damy radę! Damy radę!
A jeszcze takie jedno, jedno właściwie zdanie, bo dużo tutaj mówiło się o tych naszych problemach, o tej demoralizacji młodzieży, o tej degeneracji prawa, degeneracji poglądów, przepisów. Mówiło się o tym bardzo wiele. Słuchajcie Państwo, ludzie tego nie rozumieją. Ludzie, którzy nie są e, związani z naszymi mediami, czasami tego nie rozumieją. Ale mówcie tym ludziom w ten sposób. Słuchajcie, słuchaj Franek, jak będziesz niewolnikiem, to twoje dziecko nie będzie twoje. To będzie dziecko twojego Pana. Pamiętaj o tym. I takie będą wasze dzieci. Takie będą dzieci Unii Europejskiej, Berlina. Do tego doprowadzi to, że ludzie nie będą czuli się wolni, czuli się wolnymi, bo wy jest, przy, przyszliście tutaj i to jest dowód, że wy czujecie się ludźmi wolnymi. Niestety ciągle jesteśmy w tej gdzieś mniejszości. Tak to niestety jest. No to chyba już.
Janusz, ja jeszcze, ja jeszcze tylko do twojego... Do, do te...
Proszę Państwa, Janusz powiedział, że on, one są wielkiej wagi, a ja wam dopowiem, odwagi. Dlatego, że mąż, mąż, który będzie pilnował, mąż to znaczy kobieta również, bardzo często macie więcej odwagi niż my, więc to, to jest oczywiste. Natomiast bądźmy odważni, nie dajmy się tam w tych komisjach w jakiś sposób przykryć albo powiedzieć, nie, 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 proszę pana, właśnie tak, proszę panią. I dlatego musimy odwagi w tych wyborach. To nie jest tak, że mamy tam pójść. Wiecie, że mąż zaufania dostaje pieniądze, czy nie dostaje? Ja nie wiem, nigdy. Dostaje. To nawet i dobrze, bo ja myślałem, że nie, że tylko ci, którzy są w komisji. To nawet kiedy są jakieś pieniądze, ten twój czas kosztuje, to błagam was, szczególnie ci, którzy nie boją się powiedzieć coś ważnego i nie boją się powiedzieć. Nie, po, nie boją się powiedzieć stop. Chodzi o to, żebyście szukali ludzi odważnych. Takich, nas, takich nam trzeba, bo wybory trzeba wygrać. Jak nie wygramy wyborów, jesteśmy pozamiatami, pozamia, pozamiatani, dlatego że Schetyna powiedział jeszcze tydzień temu, że układ będzie domknięty, to znaczy wszystko będą przyklepywać. I wtedy już to, co mówił pan Oskar, to, co mówił pan Robert, wtedy już będzie nie do odkręcenia, będzie pozamiatane.
Będą łamać drzwi o
Będą wszystko łamać, już nie będziemy mieli i dzieci, i wszystko po kolei, więc proszę państwa, zachęcamy was do tego, żebyście przychodzili. Ja jeszcze mam młodego człowieka, który tak jak ja nawrócił się z tamtej strony. Ja też kiedyś głosowałem na Unię czy tam Platformę. Z tego, co słyszałem, tak krótko, więc minutka, bo jesteśmy już po czasie, a chcemy się jeszcze pomodlić. Nie, nie, ten mikrofon jest większy, mocniejszy.
Tak, taki jestem, bo ja jestem dziesięć lat starszy od Oskara, ale fajnie, bo niestety nie będziemy coraz młodsi. A, słuchajcie, ja jestem, e, pochodzę z domu liberalnego. Jestem byłym asystentem Łukasza Kohuta.
Teraz rozumiemy.
Błąd młodości i częściowo, częściowo traktuję to moje wystąpienie jako spowiedź. Otóż zaczęło się od y, całkiem gładkich takich słów. Śląsk fajny, Śląsk dobry, promujemy ten Śląsk jako region, okej. Ale bardzo szybko te słowa y, pudrujące Śląsk ustąpiły miejsca takiej skrytej, antypolskiej, coraz mniej skrytej propagandzie. A już bardzo to wybuchło, kiedy Łukasz Kohut opublikował piosenkę, której dał nazwisko, w której pada haniebne słowo Polsko, nie dotworzy ci zegarek, weź banana lepiej, afo. Afo to po niemiecku znaczy małpa.
Tymczasem najbliższy polityczny przyjaciel, towarzysz europosła Kohuta, to jest senator Maciej Kopiec, senator z tego miasta, z Katowic, wybrany z paktu senackiego. Jest autorem słów: mieszkańcy ziem utraconych przez Niemcy powinni domagać się od państwa polskiego reparacji za utracone mienie, które zawsze przez państwo polskie było traktowane jako gorsze. Czy pan senator domaga się reparacji dla Niemiec od Polski?
Hańba! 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 Zdrajca! Zdrajca, tak.
Słuchajcie, to nie wszystko. Kiedy był Marsz Miliona Serc, senator Kopiec paradował w tym marszu w koszulce z takim herbem.
To jest to, co mówiła pani Jadwiga właśnie.
Zwróćcie, zwróćcie dobrze uwagę na to. Tu jest gdzieś kamera, to trzeba pokazać do kamery, to musi cała Polska zobaczyć. Tu jest.
Pan Robert u siebie pokaże.
Pół biedy, że tu jeszcze pisze Oberschlesien. Problem polega na tym, że to, proszę państwa, to nie jest herb Górnego Śląska. Proszę państwa, jeśli Łukasz Kohut, albo Maciej Kopiec, albo ktokolwiek z grona ich kumpli, a kilku ich jest, niewielu, ale są bardzo wpływowi, będzie promował ten znaczek, będzie mówił o Górnym Śląsku w kontekście my jesteśmy tacy prośląscy, to nie będzie mówił prawdy. Dlatego, że ten herb to nie jest herb Górnego Śląska. To, tu na górze, to jest prawdziwy herb Górnego Śląska, wywodzący się z herbów polskiej książęcej i królewskiej dynastii Piastów. Natomiast ten drugi herb, ten z kosą i z młotkami, to jest herb pruskiej, niemieckiej, zaledwie prowincji Górny Śląsk, albo raczej powinienem powiedzieć Oberschlesien, wprowadzony w, lat, w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym, z drobną przerwą używany do roku czterdziestego piątego, także przez trzecią Rzeszę. I taki symbol promował najmłodszy senator Rzeczypospolitej Polskiej na Marszu Miliona Serc. Panie Donaldzie Tusk, czy pan wie, co ten symbol znaczy? Słuchajcie, kochani, ja sobie oczywiście zdaję sprawę, że zdaję sprawę, może leżeć, że w polityce nie ma próżni i wcześniej czy później takie poglądy gdzieś w przestrzeni publicznej musiały z jakiejś strony zaistnieć. Problem w tym, że te poglądy to powinien być totalny margines wobec tej historii, która stała się udziałem Polski, a także Śląska, historii panowania niemieckiego, historii na tych ziemiach. Te poglądy powinny być marginesem. Niestety nie są. Nie są za sprawą partii liberalnej.
Ja, jako człowiek wywodzący się z domu liberalnego, wobec tego mam wielką pretensję, wielki zawód i wielkie pytanie, bo to tym dwóm politykom partia liberalna właśnie rzuciła polityczne koła ratunkowe, a więc decyzje o tym, żeby ci politycy znaleźli się na tak eksponowanych stanowiskach, to nie są aktywiści miejscy, to nie są nawet radni miasta. Oni swoje poglądy, swoje piosenki o Polsce jako afie, o tym, że Polsko bez twoich chciwych łap Śląsk, my Śląsk bylibyśmy tu Monakiem, głoszą, te piosenki wybrzmiewają z najwyższych politycznych gremiów, z Parlamentu Europejskiego i z Senatu. I to za sprawą rządzącej partii liberalnej. Spójrzcie w lustro, drodzy Państwo.
Hańba! Hańba! Hańba!
Proszę Państwa, z punktu widzenia Niemiec to wcale nie jest takie wygodne, że mamy tą pamięć, że mamy pamięć, że pamiętamy, co to był Selbstschutz, że pamiętamy, co to było Einsatzgruppen, że pamiętamy o Auschwitzu. Bo za każdym razem, kiedy niemieccy politycy przyjeżdżają tutaj do Polski, za każdym razem, kiedy przemawiają, zmuszeni są o tej pamięci pamiętać, bo wiedzą, że nasi reprezentanci narodu polskiego tą pamięć mają. Ale drodzy Państwo, te wydarzenia są w coraz bardziej odległej przeszłości. A nam, po tym jak odejdzie ostatni powstaniec warszawski, ostatni powstaniec śląski odszedł już wcześniej. Potem, gdy odejdą ostatni spośród nas, którzy pamiętają te wydarzenia, zostanie nam tylko pamięć. Jeśli wybierzemy sobie polityków, którzy podepną się pod partie liberalne albo lewicowe, mainstreamowe, bo sami nie mieliby szans na przekroczenie pięcioprocentowego progu, nie bądźmy naiwni, każdy, kto zna się na politologii, dobrze wie, że nie jest to możliwe. Jeżeli ci politycy dojdą do głosu, to nie bądźmy naiwni. Oni nie będą krzewić pamięci ani o powstańcach śląskich, nie będą krzewić pamięci o zbrodniach hitlerowskich na tych ziemiach. I wówczas relacje polityczne między Polską a Niemcami ulegną diametralnej zmianie. Wówczas Polska w tych relacjach straci swoją podmiotową pozycję i wówczas możliwe będzie to, o czym ostrzegali moi przedmówcy. I nie bądźmy naiwni, w Unii Europejskiej nie mamy samych przyjaciół. W Unii Europejskiej nie są wszyscy tacy życzliwi wobec Polski. W Unii Europejskiej mamy też ludzi głęboko Polsce nieprzyjaznych. Po słowach, które wypowiadali politycy Kohut i Kopiec, nie ma żadnej gwarancji, że ci politycy o to będą dbali.
To zdrajcy!
Ostatnie słowo. Ale drodzy wszyscy, y, chciałbym zakończyć tę wypowiedź y, czymś krzepiącym. W elektoracie liberalnym, wierzę w to głęboko, nie brakuje jeszcze polskich patriotów. Te kwestie, o których tu wspomniałem, my patrioci musimy nagłośnić, bo w interesie polskich patriotów jest nagłośnienie tego, jakimi symbolami ci politycy się posługują. Tak, żeby zapaliła się ostrzegawcza żółta lampka wyborcom Platformy Obywatelskiej, wyborcom Lewicy, Trzeciej Drogi i wszystkich sił politycznych. Tak, żeby polskim patriotom zapaliła się ta lampka i żeby w kolejnych swoich wyborach wybrali mądrzej, wybrali rozważniej, wybrali po prostu polskich patriotów, bo jeżeli, bo nic nas nie dzieli, jeżeli łączy nas Polska. Dziękuję bardzo.